Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mało ciekawy może filmik, bo będziemy robić porządki. Bo tutaj już jest po prostu żwirownia w tym pokoju. Więc musimy troszeczkę ogarnąć sytuację. Tak, a kotki będą mi bardzo pomagać. Ja już to widzę. Niesamowicie są pomocne. O, właśnie. Na przykład Sarunia pomogła miotle upaść na ciotkę, a i na drugą stronę. Także widzicie, bez nich to by się po prostu nic nie udało. O, proszę, kotki mają dużą radochę, ponieważ bawią się teraz tu. To ja może tak nastawię, żeby przynajmniej było je widać. I żeby to było jakoś chociaż troszkę ciekawe. Tak? No zobaczcie, jaka tu jest fajna atmosfera dla kotków. No, bardzo fajna. Żuczka na górze śpi, ale widziałam tutaj wcześniej, jaka była rozruba. Jaka to była rozruba. Niesamowita. To aż cały dom dudnił, tak? Sarunia. Ja mam słabość do Saruni, słuchajcie. I do Żuczki. Mam po prostu słabość. Są takie słodkie kociulki. I się na pewno uzupełniają. Sarunka, popatrz. No popatrz, kozo moja. Idź, kozo, troszkę, no. Widzisz, jak fajnie? <laughs> Słuchajcie, dziś będzie najwyżej krótszy filmik, bo bez sensu jest taki film nagrywać. Także ja tutaj będę sprzątać. No i tyle, no i dzisiaj chyba tyle. Zobaczymy zresztą. O, przyszedł do nas Salomonek się pobawić. Tak. Ciebie tak mało jest, prawda? No. Ja myślę, słuchajcie, że on powinien już dom znaleźć po prostu, bo no tutaj jest za dużo już tych kotków. I on się też tak czuje tak sobie, tak? Sarunia go nie lubi, niestety. Więc na niego zawsze coś tam syknie. I on taki jest biedny, tak?
A tutaj siedzi, jeszcze wam pokażę, siedzi nasza żuczka, nasza ulubienica, prawda, kochanie? Jesteś naszą ulubieniczką? Tak? Chodź i pomiziaj z cioteczką. No chodź, nie tutaj teraz, bo tutaj dam kamerę. Dziewczyno, ty teraz tu musisz zaglądać, tak? Chodź, żuczyneczko. Chodź, ty jesteś kochana, ty jesteś już mrucząca. Ty jesteś takie słoneczko nasze, tak ślicznie. Piękna kiciulka. Zaraz, kochaneczko, będziemy cię karmić, będziemy wszystko, ciotka posprzątała. Będzie dobrze, zobaczcie, jak ładnie już ogonek. Jak ładnie już się mizia ze mną. Delikatne słoneczko. Słuchajcie, jutro dziewczynki mają zabieg. Obie na zęby. O, patrzcie. To, no, to ciężki dzień je czeka. Ale wiecie, konieczny. Konieczny dzień je czeka, prawda, kochanie? Tak. Twoja siostrzyczka tam jest na górze. Tak. No. Zaraz dam jedzonko, zaraz, zaraz. O, patrzcie. Kolega. Kolega, kolega. Solomon. Gdzie ty poszedłeś? Gdzie ten Solomonek? Wituniek. No nie wiem, gdzie on jest. Słuchajcie, idę na chwileczkę umyć wam talerzyki. Przyjdę wam dać jeść, kochane moje, i będziemy dalej działać, dobra? Dobra. Chodźcie dzieci, chodźcie dzieci, chodźcie. Ojejku, prosto w miski. Saruńka. Prosto w miseczki. Chodźcie wszystkie dzieci, chodźcie. Proszę jedno dziecko. Proszę drugie dziecko. Proszę trzecie. Proszę, kochany. Już dajemy jeszcze jeden talerzyk. Chodź, mała, chodź. Żuczka. A ty to jesteś taki jednik, że tobie nie ma co dawać, tak? Ty potem sobie zjesz. Ja tutaj dam żuczce. O. Proszę. Proszę, żuczku. Proszę, moja żuczynko. Masz tu jedzonko na górę. Okej. Oj, przepraszam. I dzieciaczki wszystkie wcinają oprócz Saruni, której dam tu. O. Proszę, Sarunku, proszę. Zjedz troszeczkę. Zjedz.
O, może troszkę zje. A ty już się najadłeś? No to fajnie. Fajnie, chodź do mnie, chodź. Chodź, słoneczko. Ty jesteś taki przestraszony. Przecież ty taki w ogóle nie jesteś. Ty jesteś odważny kotek. Co się stało? No co się stało, żabeczko? Taki jesteś przestraszony kituś. Niedobrze. Chodź do cioteczki. No chodź, chodź, malutki. Tak, chodź, malutki. Chodź do cioteczki, chodź, chodź. No chodź, tak. Ślicznie, chodź, maleństwo. Co ty tam ugniatasz łapeczkami? No dobra, idziemy chyba do drugiego pokoju. No chodź, Losieczko, chodź. Chodź. Tak, ślicznie. Tak. Ślicznie. Ty będziesz piękny, ty musisz dojść do siebie, bo jesteś troszeczkę taki jesteś troszeczkę zabiedzony, nie? Sara jak go wącha, słuchajcie. To jest jej brat, z którym jest od dziecka, a ma do niego jakieś wąty, no. O, proszę, żuczka schodzi. Tak. Co, kochanie, co? Co, malutki, chciałbyś pobiegać, tak? Już masz dosyć tego tutaj, nie? Chciałbyś mieć swój domek. O tak, prosisz o domek. Ja wiem. Prosi koteczek. No, żeby go odkarmić, żeby o niego zadbać. Będzie przepięknym kocurkiem. No tak. Tak? Moje maleństwo. Śliczny jesteś, piękny kot. Piękny. Parę dni będziesz zupełnie jak nowy, ale masz oczy i buźkę przecudną. No mamy tutaj białycza, żeby nie było, że nie pokazuję. Siedzi w szafie. W tym całym tutaj bałaganiku mojego synka. Tak. Siedzi i się denerwuje. Nie bój się, kochanie. O tak. No zobacz, tobie już dzisiaj nic nie będziemy robić. Tak, ty teraz czekasz, żeby antybiotyk zaczął działać. Zaraz dam ci do pysia jeszcze taki środek przeciwbólowy. No, kochany. Kochany, tak. Mój staruszku, musisz szybko wyzdrowieć, żeby wrócić do swojej pańci. Wiesz? Tak, słoneczko. Moje kochane.
Tak, zaraz ci dam <clears throat> tutaj do pysia lekarstewko, tak? No, także jest jak widać. I w sumie widzę, że już o ze mną, patrzcie, fajnie sobie żyje. Troszkę się jeszcze boi, ale to chwilka. Kochany kotek. A tu mamy cierepaszkę, która sobie tutaj na krzesełku znalazła miejsce, tak? Cześć, czerepaszku. Cześć, kochanie. Wiesz, że ja dzisiaj ciebie zabieram, laleczko? Tak, zabieram ciebie. Gdzie ty tu jesteś? <laughs> Ja muszę te wszystkie koszule, bo to wszystko są stare rzeczy. Stare rzeczy po moich synach, tak? Muszę to wszystko stąd po prostu zabrać i komuś oddać, tak? No tak, ślicznotko. Tak, kochanie. Tak, malutka. Cześć, słoneczko śliczne. Cześć. Gdzie jest twoja siostra? Nie mogę jej znaleźć. Tak się schowała. Przecież muszę ją zabrać dzisiaj do weta. No. Już nie ma co się tak czajnikować, wiesz? Wstawaj.